Zazwyczaj w życiu człowieka koło czterdziestki przychodzi czas podsumowań, refleksji na temat tego, co już osiągnął, czego jeszcze nie, gdzie jest, co ma, czego nie ma. U mnie ten czas przyszedł teraz, w wieku trzydziestu ośmiu lat, niedawno miałem urodziny i myśląc sobie o tym przełomowym momencie urodzin, wypisałem sobie osiem zasad, którymi ja kieruję się w życiu po tych trzydziestu ośmiu latach mojego życia. I nagrywam dla Ciebie to wideo, być może będzie ono inspiracją, może będzie dla Ciebie wskazówką, drogowskazem, a może po prostu skłoni Cię do jakiejś refleksji na temat tego, jakimi zasadami, zasadami Ty się kierujesz w życiu. I ostatnią zasadą jest zasada, że świadomość uzdrawia. Widzisz, w ciągu ostatniego roku przeszedłem ponad trzydzieści ustawień rodowych reinkarnacyjnych. Jeśli nie wiesz, co to jest, zachęcam Cię do mm, sprawdzenia materiału, który wklejam pod tym nagraniem. Jest to metoda pracy z podświadomością, jest to metoda pracy z ukrytymi wzorcami i dynamikami, które zachodzą w naszym rodzie. I poprzez uzdrawianie tego, czyli przewracanie naturalnych porządków miłości w swojej rodzinie, uzdrawiasz siebie, ale uzdrawiasz też swój ród, a także robisz świetną robotę dla swoich potomków, dla swoich dzieci, zarówno żyjących przodków, jak i tych, którzy dopiero się urodzą. I powiem Ci tak, to wideo jest efektem mojej pracy nad swoją duszą, nad swoją energetyką, przede wszystkim również nad swoim umysłem, którym się zajmuję od siedemnastu lat. I nigdy bym dzisiaj tego wideo dla Ciebie nie nagrał, gdyby nie taka głęboka, wewnętrzna potrzeba dzielenia się dobrem ze światem. To, co robię, to jest mój biznes, ale jednocześnie jest to moja misja życiowa. Moim zadaniem w tym wcieleniu jest dzielić się z Tobą swoim doświadczeniem, swoim przemyśleniem, tym, co we mnie najpiękniejsze, a jednocześnie uzdrawianiem tego, co we mnie, po to, żeby jeszcze lepiej pomagać Tobie. I to jest moje zadanie. Niezależnie od tego, co Ty o tym myślisz, niezależnie od tego, jakie komentarze pojawiają się pod tym materiałem, niezależnie od tego, czy ktoś powie, że to głupoty, albo ktoś powie, że to nie działa, albo to nieprawda, albo jeszcze ktoś zwyzywa mnie, mówiąc, że jak ja mogę takie rzeczy mówić wprost do ludzi, skoro prawda jest zupełnie inna. To chcę, żebyś wiedział, że ja i tak będę to robił, bo to jest moje zadanie, to jest misja, to jest zadanie mojej duszy. Kiedy odkryjesz swoje zadania, kiedy odkryjesz swoją misję na tym świecie, będziesz nie do powstrzymania, bo będziesz wiedział, że niezależnie od tego, co robisz, jak robisz, gdzie robisz, robisz słusznie. Robisz to w idei większej sprawy. I na koniec polecam Ci jedną książkę, która ma moc do zmieniania życia. Książka nazywa się Niebiańska Przepowiednia. Książka powstała w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Kiedy powstała, była przekazywana z rąk do rąk, wydana była tylko w najmniejszych księgarniach, a jednocześnie nie przeszkodziło jej to w tym, żeby stać się bestsellerem i sprzedać się w kilku czy w kilkunastu milionach egzemplarzy na całym świecie. Książka, która mówi o tym, że planeta nasza zmienia się. W tym momencie jesteśmy świadkami tej zmiany. Budzi się nowa świadomość planety. Roś-, rośnie nowy człowiek. Kończy się era lęku, zaczyna się era wglądu w siebie.
Zaczniemy widzieć więcej, zaczniemy pomagać sobie, zaczniemy transformować planetę w innym kierunku. Ja swoje zadanie wykonuję. Dzielę się z Tobą tym materiałem. Chcę być jednym z niewielu, a może jedynym konsultantem biznesowym w tym kraju, który będzie pracował z ludźmi na trzech poziomach. Na poziomie biznesowym, na poziomie osobistym i na poziomie duchowym. Już teraz pracuję metodą coachingu, mentoringu, konsultingu, a także terapii. Niebawem zamierzam do tego dołożyć jeszcze pracę w energiach, prace duchowe, co tym bardziej wyróżni mnie na tle wszystkich pozostałych ludzi. Takie jest moje zadanie i taka jest moja misja i to zamierzam zrobić. A na koniec proszę Cię o to, skomentuj ten film. Napisz, jak Ty się czujesz z tym, co powiedziałem. Co Ty o tym sądzisz? Jakie są Twoje doświadczenia w tych tematach? Czy uważasz, że mam rację, czy może nie mam racji? Czy masz podobne przemyślenia, co ja? Jestem bardzo ciekaw tego, co Ty o tym sądzisz. Pozdrawiam Cię serdecznie. Karol Kudu Aje Froniu. Cześć.